Chciałem jeszcze teraz początkiem czerwca pokazać Wam krowiaka podwiniętego. Tak wygląda. Ma podwinięty brzeg właśnie do środka. Jest grzybem trującym, dawniej zbieranym, znany też jako olszówki. Dawniej zbierany, ale y, teraz już wiemy, że, że jest toksyczny, uszkadza nerki, wątrobę, więc nie poleca się tego grzyba zbierania, chociaż niektórzy go zbierają, wygotowywują wodę, odlewają i jedzą go, ale to y, tak naprawdę jest niezalecane, żeby go po prostu, żeby go zbierać i jeść. On tak wygląda. Jak się go po prostu dotyka albo uszkodzi, to on ciemnieje. Tutaj zobaczcie, bo ten, ten owocnik znalazłem uszkodzony. To już zobaczycie, że jest właśnie ciemny. Nacisnę na blaszki, to też za chwilę będą w tych miejscach, gdzie nacisnę, będą ciemniały. Dosyć taki przyjemny, taki myszkowaty jest z zewnątrz. Blaszki już widać ciemnieją. Zresztą tam, gdzie się go dotknie, nawet na, widzicie na kapeluszu, jak go dotykałem, to momentalnie się robi ciemny. I nieprawdą jest to, że jak robaki lubią grzyba, to, no to on jest jadalny. Jak sami widzicie, muchomory też jedzą, i, a ludzie się trują. Tutaj już zobaczcie, jak, co się stało z blaszkami, jak ściemniał. Tak wygląda krowiak podwinięty, grzyb trujący. Nie polecam zbierać. O, ten jest akurat bardzo robaczy. Nie polecam zbierać. To tak tylko ciekawostkę też pokazuję. <clears throat> Oczywiście nie umrzecie, jak go zjecie, ale po prostu jakbyście się nim objadali i, i z czasem, no to yy, można by się było rozchorować, więc jak ktoś go zje, to też w, panik, w panikę nie ma co wpadać, po prostu zjedzony i koniec. I, i nic się takiego wielkiego nie stanie po jakimś tam jednym zjedzeniu tych grzybów. W każdym bądź razie odradzam, tak wyglądają. To na dzisiaj tyle. Jutro pokażę jakiegoś ciekawszego muchomora. Dzisiaj już nie nagrywałem, bo było za ciemno. Pozdrawiam wszystkich. Pozdrawiam Janusza, który tam też widzę, że ostro zbiera. Ole z Bartusiem. Tam ciekawe wasze lasy, jak tam, więc się pochwalcie. Zobaczymy, czy obserwujecie mój kanał, czy nie. Do końca. Pozdrawiam wszystkich.